Cześć, witajcie, z tej strony Maria. Dzisiaj pokażę wam y, smoki na mapie Mirage. Jest to mój pierwszy odcinek z C S A na kanale, ale stwierdziłem, że nie, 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 nie będę teraz grał sobie żadnego meczu, no to nagram dla was <clears throat> odcinek ze smokami na Mirażu. Nie będzie to jakoś bardzo dużo smoków. Y, w opisie będziecie mieli minuty na co, jaki smoke jest i teraz mamy smoke od Terro. Podchodzimy sobie ze smokiem w ręce do tego tutaj okienka. Ustawiamy się tutaj na shifcie, najlepiej, najlepiej trafić na tą środkową. Patrzymy. Teraz yy, celujemy tutaj, jak mamy ten daszek, to w dolną jego część, w róg i z jump throwem rzucamy. On tutaj ładnie powinien wejść. No. Tak jak widzicie, zero luki, no idealny. No problem jest tutaj, że y, goście mogą sobie zobaczyć tutaj. No. I oni wtedy są też bardzo mało ich widać, oni widzą nas, więc widzimy się przy kolejnym. Dobra, jestem po przerwie. Y, Teraz pokażę wam takiego mega prostego flesza. Y, Jest on tutaj z pałaców, w sensie, no to raczej każdy wie, ale tutaj mamy y, taki kąt, od którego sobie możemy tutaj odbić granat i on tu fajnie wybucha na drewnie, oślepiając gościa stojącego na schodach, w dżungli, na C T, tutaj na sajdzie gdzieś, jeżeli stoi na standardzie i tutaj gdzieś jest jego głowa, go też ten flash odbija, jeżeli dobrze wymierzyć. Ale właśnie, jest też taktyka taka, że możemy sobie tutaj smoka wywalić. Nasz kolega stamtąd rzuca y, jeszcze jednego. No, jakoś nie tutaj, tylko tak. No, to też chyba nie siadło. Rzucę go sobie tak tu. No i ru-, o! Dobra, i my sobie wychodzimy. Wychodzimy, przechodzimy i cały czas w smoku jesteśmy. I teraz sobie schodzimy. U góry nad nami jest smoke, my sobie w tym smoku przechodzimy na drabinkę. No i z tej drabinki zeskakujemy. Tylko yy, problem w tym jest taki, że z tej drabinki trzeba yy, sobie szybko, ładnie zeskoczyć, nie tak jak ja, więc widzimy się w kolejnym. Dobra, a teraz pokażę wam kolejnego smoka. Jest to smoke już na B, tak jak teraz robiliśmy smoke na C T. Jeszcze potem pokażę wam na dżunglę i na mida. Teraz idziemy sobie na B, tutaj przez T V Room. I y, to będzie smoke na forest. Ustawiamy się tutaj w rogu, na tych śmieciach. Całkowicie w rogu po prostu się blokujemy. Celujemy idealnie w środek tutaj tych dwóch yy, takich wieżyczek, tych takich dobudówek.
I z jump throwem. Ja nie, nie robię nawet żadnych bindów na jump throwa, tylko po prostu jakoś tak z wyczucia to robię. No ale jak widzicie, yy, siada on idealnie. Idealnie. Po prostu no tu nie ma żadnej luki. Yy, pokażę wam może tutaj, jeżeli ktoś siedzi. No nie ma szans, musiałby sobie skakać i wtedy ewentualnie dać info. No ale to raczej, chyba że jeszcze bym stanął na ławce, no ale wtedy jest łatwo widoczny. Możecie sobie celować w to miejsce wychodząc. Widzimy się przy kolejnym granacie. Dobra, jestem przy kolejnym nejdzie i teraz pokażę wam dwa nejdy. Są to nejdy na wejście tutaj do tego miejsca. Yy, załóżmy, że yy, gościu sobie tutaj stoi w oknie. No i wow. No i sobie celuje, nie? No to my, wychodząc stamtąd, robimy sobie coś takiego. Wychodzimy sobie. Bierzemy sobie tutaj smoke'a. Niektórzy tutaj rzucają, albo tak, mamy dwie wybory. Mamy dwa flesze, możemy zrobić tak. Rzucamy sobie tutaj od podłogi. On nam ładnie tutaj wybucha. Powinien oślepić tego gościa. Przebiegamy szybko tutaj jakiś ten. I teraz tak, niektórzy w tym miejscu rzucają coś takiego i potem wychylają. To wszystko działa. Rzucają też sobie yy, nejdy, coś takiego. To też działa. Ale to nie będzie skuteczne. Znaczy będzie skuteczne, jeżeli gramy na, e, na pierwszym silverze, no to wtedy może coś wyjdzie takiego. No ale z reguły to widać, jak to leci. Najlepszym y, flashem, jeżeli tu siedzimy i chcemy szybko rzucić flasha i spikować, robimy sobie, bierzemy flasha do ręki i rzucamy z dwóch przycisków myszki pod wozem. Go nie widać, on jest po prostu, kurde, niewidzialny. Tu idzie jeszcze tabelka, ona go dodatkowo zasłania. Pokażę wam może jeszcze raz. Tak, tutaj. No, teraz nie wiem, czy wyszedł. No, teraz nie wyszedł, bo się odbił od tego, ale no, to jest świetny na pewno granat, więc widzimy się przy kolejnym. Dobrze, tak więc teraz pokażę wam smoka na tego Edwarda. Ustawiamy się yy, tutaj sobie, przy tej pochyłości. Tutaj o. No, bierzemy sobie do ręki smoka. Podchodzimy mniej więcej na środku. I teraz tak, celujemy sobie od tutaj tego rogu do góry i trochę dalej niż, niż ten dolny róg tam po prawej stronie. Coś takiego. I rzucamy go normalnie.
Bez jump throwa. On powinien wyjść. W sumie nie pamiętam, jak go zrzucałem. Tak, bez jump throwa on jest tutaj idealny gościu kryjący mida. Nie, nie widzi. A tutaj na drugiego Edwarda raczej nie rzucam, bo tutaj też widać zasłania. Musiałby gościu tutaj wyjść, no to już w ogóle cały short jest zablokowany. Zazwyczaj ustawiamy się gdzieś tutaj, czasem skanujemy, no i tak to wygląda. Widzimy się przy kolejnym. Dobra, witam was teraz w yy, smoku. Jeżeli już tutaj przebiegniemy, teraz rzucimy sobie smoka. Jeżeli już tutaj sobie rzucimy flesza, powiedzmy, że mamy jednego flesza, jednego smoka. Tutaj flash ładnie wybucha, oślepia tutaj wszystkich, konektor ten. Możemy go nawet trochę wcześniej rzucić, biegnąc już yy, tutaj. Coś takiego. I on też tu, jak widać, ładnie bardzo, teraz akurat mi fajnie wyszedł, tylko on nie oślepia shorta, gościu, który tu stoi. No i powiedzmy, że przebiegamy, możemy wyrzucić tego łopa, nie, nie to. Możemy sobie wyrzucić tego drugiego flesza. Tutaj pod wozem. No a teraz też nie wyszło, jeszcze raz. No i zaś to samo. Nie, nie chce mi teraz wyjść coś, no złośliwy jest. No i no naprawdę nie wychodzi teraz. What the fuck? O, teraz wyszło. Mi chodzi mm, za bardzo bardziej o to, jak to pierwszy raz wyszło. No i też. Teraz znowu to samo. Wybucha gdzieś tutaj. Teraz też oślepia i od tego jest jeszcze lepszy, no ale dobra. Przejdźmy do smoka na okno, stąd jesteśmy tu uwięzieni. Nie, nie powiedzmy, że nie wiem, wyrzuciliśmy już tego flesza. Spikowaliśmy i się nie udało go zabić. O, teraz znowu fajnie wyszło. Rzuciliśmy flesza, pik, no nie trafiliśmy. Drugi raz, trzeci, trzeci, skończył się flash, no jesteśmy w dupie. Nie mamy fleszy, mamy smoka. I teraz nie próbujemy rzucać jakiś tak na, w ogóle w dupę, to nigdy nie wyjdzie. Ustawiamy się tutaj, blokujemy się o ten, ten. Podchodzimy tutaj sobie do tej cegiełki i ją trzeba sobie po prostu zapamiętać. To jest taki najgrubszy, yy, najgrubszy z tej, yy, jak to się nazywało, to co się wypełnia, no to wszystko jedno. Fuga chyba, tak. No i celujemy sobie mniej więcej, jak są te dwie antenki, to nie po środku, tylko trochę niżej niż środek. Biegniemy i tak na wyczucie trochę wcześniej, zanim dotkniemy tego, tego wyrzucamy tego smoka. I on tu ładnie wybucha. Myślę, że... Mm, gdzie ja tutaj mam no clipa włączonego?
Dobra, w dupę z tym noclipem. <laughs> No, wpiszę sobie go drugi raz po prostu, bo denerwuje mnie. No clip, enter. Aha, skończył się już, to nieźle. Eee, dobra. Muszę sobie zbindować tego noclipa w kolejnym odcinku ze smoków, może na Inferno, może na Cache'u. Może na... No, na Duście nie będę robił, bo na Duście nie gram w ogóle. Dust to, to jest najgorsza mapa. Jeszcze raz. Lecimy, rzucamy sobie na wyczucie. Tutaj nie powinno być żadnej... Ło, w dupę, nie wyszło. Coś źle zrobiłem. Jeszcze raz. Powiedzmy, że to tak raz na jakiś czas nie wychodzi. No a teraz już wyszło. Podchodzimy sobie. Czemu to mi nie wyszło? Jestem ciekaw. Tutaj o tak lekko nad. No i zaś nie wyszło. Ja nie mogę. Nie wierzę w tą grę. Co ja źle robię? Może za wcześnie wyrzucam. Bo mam myszkę bardzo złą, bo teraz mam inną. No ja nie mogę! Dobrze, widzieliście tego smoka, już się denerwuję się strasznie, nie będę wam już go drugi raz pokazywał. A z takich ciekawszych rzeczy to tutaj teraz po, po update'cie dodali ławkę i można sobie samemu wskoczyć. Mm. Do matchmakingu ostatnio tak próbowałem wskakiwać i mi się nie udało. No i można sobie ładnie wskoczyć do okna samemu, bez pomocy. No, tak więc widzimy się przy kolejnym granacie. Dobrze, teraz pokażę wam smoka, który jest też na bombsite A. Rzuca się go po stronie Terro, jest to smoke na dżunglę. I teraz uprzedzam, ten smoke nie jest idealny. On nie będzie wychodził zawsze, zawsze idealnie, bo tam często jest szpara. Celujemy sobie, tutaj zaznaczyłem yy, w to miejsce. Celujemy do góry i teraz tak, na wyczucie to zależy, jak ta szpara będzie. Myślę, że gdzieś do połowy wysokości tych dwóch słupków. Spróbujemy. Ja też teraz go sobie jakby przypomniałem i go rzuciłem raz. Za pierwszym razem nie wyszedł, lekko poprawiłem i wyszło. No, jak widzicie, on tu wchodzi. No ale teraz gościu, powiedzmy, stoi w konektorze. I teraz mamy do wyboru, albo gościu go dojedzie nasz z... Wow, ale mamy celność świetną na noclipie. Jak podczas skakania.
O, panie, dobra. Yy... Albo nasz gościu tutaj dojedzie go stąd, ale on tutaj jest szpara, blisko tych schodów. Więc no to nie jest idealny smoke i teraz postaram się zrobić smoke'a na schody, tylko też muszę sobie go przypomnieć. Więc no widzimy się przy kolejnym smoke'u. To ja, Mario, myślę, że to już wszystkie smoki, które dzisiaj wam pokażę. Nie udało mi się niestety przypomnieć tego smoke'a, który miałem wam pokazać na schody. Nie pamiętam, jak go się rzucało. Bardzo dawno nie korzystałem z tego smoke'a na schody. Ale najczęściej rzuca się go po to, żeby gościu, który wychodzi z pałaców, żeby go A W P stąd nie zdjęła, bo zawsze A W P się tam ustawia, albo jakiś inny snajper. Lub też po prostu M K Kałach też idzie tam postrzelać tych gości z apsów. On wygląda mniej więcej tak, możecie sami sobie też pokminić. Yy, potem może wysłać mi linka do filmiku, jeżeli się będzie chciało. Ustawiamy się tutaj na skrzyżowaniu tych kafelek, tutaj przy tej, tej. Tylko nie blokujemy się tutaj w rogu, tylko musi być skrzyżowanie tych kafelek, to jest co innego. Celownik stajemy na środku tego tutaj, no nie wiem jak to nazwać, tego wystającego, śmiesznego mm, czegoś. Jedziemy do góry i rzucamy go mniej więcej na wysokości tutaj środka tej, tej. Ale, albo na dole teraz może spróbuję, teraz może wyjdzie. No i on tak powinien wyjść, powinien wyjść, ale no nie wychodzi. No. I teraz coś za daleko przeszedł. I teraz zrobiliśmy bardziej smoka na dżunglę. <laughs> Takiego na dżunglę tutaj, o, na tą głęboką dżunglę, a nie tutaj. Chociaż ten jest lepszy, no bo on nam odgradza i konektor, i dżunglę. No, no, schody będziecie musieli sobie patrzeć albo sami wykminić jakiegoś smoka. Tak więc to wszystko... O Boże. Tak więc to wszystko chyba, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Jeżeli chcecie, byście, chcielibyście ze mną pograć albo coś, no to to piszcie komentarze, ja podam Steama albo coś, coś takiego wykminimy, żeby każdy miał tutaj fajnie pograne. No. Jeżeli chcielibyście więcej takich, takiego typu odcinków, w których pokażę wam więcej ciekawych smoków, może jeszcze jeden, yy, może jeszcze jeden odcinek z mapą Mirage. No teraz to nawet lepiej wchodzi, bo tu przy tej beczce od tego się nie idzie odwrócić, to jest niemożliwe. Mm, no, więc jeżeli chcielibyście więcej takich bardzo, bardzo ciekawych smoków, no to to wiecie co robić. Dawajcie łapy w górę, piszcie komentarze i róbcie wyświetlenia. To wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Siema i cześć.